Bez krawata w Radiu Jard.
Doktor Piotr Popławski, kierownik działu projektów edukacyjnych i kulturalnych Muzeum Pamięci Sybiru w Białymstoku, jest naszym dzisiejszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry, drodzy słuchacze.
Jak udała się tegoroczna Noc Muzeów?
W tym roku w Noc Muzeów obchodziliśmy również 80. rocznicę bitwy pod Monte Cassino i to był taki motyw przewodni naszego spotkania z wszystkimi przybywającymi do nas gośćmi. Liczba uczestników przekroczyła zeszłoroczną. Na wystawie stałej mieliśmy prawie tyle samo gości, ponad 1700 osób, za to dużo więcej uczestników skorzystało z tego, co przygotowało Muzeum Pamięci Sybiru przed swoją siedzibą, przed budynkiem.
A dokładnie?
Mieliśmy okazję spotkać się z kilkoma grupami rekonstrukcji historycznej, które przedstawiały właśnie sylwetki żołnierzy z okresu bitwy pod Monte Cassino, z okresu kampanii włoskiej, z drugiego Korpusu Polskiego, który, jak też w muzeum bardzo wyraźnie to podkreślamy, był formacją, w której wielu żołnierzy pochodziło właśnie czy przeszło w zasadzie szlak z Syberii przez Bliski Wschód, dołączając do innych polskich wojsk, które już się znajdowały tam na Bliskim Wschodzie, i z tego właśnie konglomeratu stworzono drugi korpus, który potem wziął udział w walkach we Włoszech.
Ładnie nam to się łączy z uroczystościami, które miały miejsce w Białymstoku a propos rocznicy bitwy o Monte Cassino. Ten wydźwięk dotyczący tego szlaku jest dość mocny.
Białystok poprzez Muzeum Pamięci Sybiru stał się trochę takim domem wszystkich Sybiraków na całym świecie. Odwiedzają nas goście nie tylko z Polski, ale i też z innych krajów, którzy albo sami są Sybirakami, albo są dziećmi, czy wnukami, czy nawet już prawnukami osób deportowanych. I dzięki temu, że ten wątek armii Andersa pojawia się na naszej wystawie, łączy się nam to właśnie z obchodami 80. rocznicy bitwy pod Monte Cassino. Chcemy podkreślić i przypomnieć, że bardzo wielu żołnierzy, którzy w tej bitwie walczyli, oddali zdrowie i życie za Polskę, ale i też za wolność całej Europy, miało za sobą przeszłość w Sybirze, w Związku Sowieckim. Wielu z nich jeszcze w 1940-1941 roku znajdowało się w sowieckiej niewoli, by 4 lata później wziąć udział w tej wielkiej i bardzo ważnej bitwie.
Wyprawa jednośladami Andersa w najbliższy czwartek. Co kryje się pod tą tajemniczą nazwą?
Przede wszystkim uczestnicy tego spotkania nie będą musieli sami brać udziału w takiej długiej wyprawie. Będziemy mogli wysłuchać opowieści dzielnych harcerzy oraz ich przyjaciół, którzy wzięli udział w niezwykłej sztafecie rozgrywającej się na prawie całej trasie, jaką przeszła armia Andersa Od swojego powstania w roku 1941, poprzez ewakuację ze Związku Sowieckiego w roku 1942, pobyt na Bliskim Wschodzie w 1943 i właśnie udział w kampanii włoskiej w 1944, którego kulminacją była bitwa pod Monte Cassino. Więc to spotkanie łączy się cały czas z obchodami tej wyjątkowej rocznicy. Będzie można zobaczyć miejsca współcześnie odwiedzone przez uczestników sztafety. Pamiętajmy, że ta droga, którą armia Andersa przebyła, to jest 20 tysięcy kilometrów. Większość tej trasy nasi bohaterowie naszego czwartkowego spotkania przebyli rowerami. Było to kilka etapów i bohaterowie różnych z tych etapów będą z nami w czwartek, opowiedzą o tym, co zostało po tym przejściu armii Andersa, czy w ogóle są jeszcze jakieś ślady, czy możemy odnaleźć jakąś pamięć o Polakach, którzy 80 lat temu te drogi przemierzali. Jeśli nie materialną, to może też we wspomnieniach lokalnych ludzi. Wiem też, bo brałem udział w przygotowaniach i współpracy z tą grupą, która przejeżdżała te rozległe tereny, że udało im się odnaleźć cmentarze Polaków, którzy niestety zmarli bądź zginęli właśnie w czasie tego pobytu w Związku Sowieckim, bądź też w czasie pobytu na Bliskim Wschodzie, czy udziału w kampanii włoskiej. Także wiem od naszych bohaterów, że pokażą nam zarówno takie materialne ślady, które pozostały po szlaku armii Andersa, jak też i opowieści o tym, co pamiętają ludzie mieszkający w krajach takich jak Kazachstan, takich jak Iran, Irak.
No właśnie, to niesamowita wyprawa, bardzo wiele krajów. Uzbekistan, Irak, Egipt, Włochy, po Wielką Brytanię. Jest tego naprawdę dużo.
Tak naprawdę to ta opowieść jest doskonałym przykładem na to, że Sybir sam w sobie to jest pojęcie bardzo pojemne. Nam się kojarzy oczywiście z samą Syberią, czyli z częścią Rosji, jednak Sybiracy po opuszczeniu Związku Sowieckiego trafiali do bardzo różnych krajów i ten bliskowschodni wątek, ten wątek z Azji Środkowej, czy też właśnie udział w kampanii włoskiej, to tylko część tego dziedzictwa. Część z osób cywilnych, które towarzyszyły armii Andersa, trafiły do Indii, do Afryki, do Nowej Zelandii czy do Meksyku. O tym też nie zapominamy i przypominamy w rozmaitych wydarzeniach w muzeum.
No wy przypominacie, ale pytanie jest, czy ta wiedza jest powszechnie dostępna, o tak to nazwijmy.
Tak naprawdę wśród działań, które prowadzimy, są też różne spotkania edukacyjne. Też właśnie takim celem jest spotkanie jednośladami Andersa, żeby przybliżyć naszym gościom to, co się działo w czasie wojny i po jej zakończeniu, jak ogromnym dziedzictwem jest to wszystko, co spotkało Sybiraków. Bardzo często też trzeba przypominać, że oprócz tego wszystkiego złego, co wydarzyło im się, co spotkało ich w Związku Sowieckim, po opuszczeniu tej niewoli, po wyjściu na Bliski Wschód, bardzo silne było w nich to takie dążenie do przetrwania, do zaznaczenia swojej obecności. I koniec końców ta historia ma taki pozytywny wydźwięk, bo ci ludzie przetrwali, wnieśli coś do tej historii zwycięstwa w II wojnie światowej właśnie w postaci walk pod Monte Cassino.
Muzeum Pamięci Sybiru ma w planach jeszcze wiele, wiele więcej atrakcji. Wśród tych planów także specjalne plany na Dzień Matki. Co dokładnie będzie się wtedy działo w waszej placówce?
Przypominamy, że Dzień Matki jest już 26 maja, a więc w najbliższą niedzielę. Z tego względu mamy propozycję dla wszystkich, którzy chcą spędzić z swoją mamą szczególny czas. Po wystawie stałej będzie tego dnia można wziąć, na wystawie stałej będzie można tego dnia wziąć udział w specjalnym oprowadzaniu z przewodnikiem o 9:45 w niedzielę, dokładnie w Dzień Matki 26 maja. Nasz przewodnik będzie czekał na wszystkich, którzy zaopatrzą się w specjalny bilet. To zwiedzanie będzie taką szczególną ścieżką poświęconą właśnie rolom matek. Tego, jak pomogły przetrwać tym ludziom, tego, jak wiele dały z siebie, jak bardzo wzruszające to były historie. Historie często trudne, ale często też pokazujące ogromną determinację i właśnie to, że rodzina, wzajemna współpraca, pomaganie sobie pozwalały tym ludziom przetrwać i pozwalały po wojnie, po tym jak już zakończyły się te nieludzkie historie w głębi Związku Sowieckiego, ci, którzy zdołali tą nieludzką ziemię opuścić, między innymi dzięki ogromnej pomocy swoich matek, mogli potem wieść normalne życie.
O czym najlepiej świadczy pomnik Matki Sybiraczki, który jest przed waszą instytucją.
Przed Muzeum Pamięci Sybiru znajduje się pomnik Matki Sybiraczki. Jest to hołd i taki rodzaj podziękowania tym wszystkim kobietom, które przyczyniły się do tego, by ich dzieci, ale też i w ogóle inni ludzie, którzy tam przebywali, przetrwali. Trzeba pamiętać, że wiele rodzin, które trafiło na Sybir, trafiło tam pod opieką kobiety, matki, czasem cioci, czasem babci. Wielu bowiem mężczyzn trafiało do specjalnych obozów, niektórzy zostali zamordowani w czasie zbrodni katyńskiej. Znamy historię licznych rodzin, które po prostu jechały tam bez dorosłych mężczyzn i te kobiety wtedy musiały pracować za nich, często w bardzo ciężkich warunkach, dbać o wychowanie dzieci, zdobywać pożywienie, a jednocześnie walczyły o to, i wiemy to z opowieści naszych Sybiraków, walczyły o to, by te dzieci nie zostały poddane sowietyzacji, bo w szkołach często musiały się uczyć w języku rosyjskim, uczyć pod wpływem sowieckiej propagandy i to po zakończeniu tych zajęć w tych barakach, w lepiankach, tam gdzie spotykały się dzieci z rodzicami, też z matkami właśnie, to dzięki właśnie rodzicom, dzięki ogromnej determinacji tych rodziców udawało się potem wpajać im polskie wartości, polski język, historię odkłamaną od tej wersji sowieckiej.
Dr Piotr Popławski, kierownik działu projektów edukacyjnych i kulturalnych Muzeum Pamięci Sybiru był naszym gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Bez krawata w Radiu Jard.